Witajcie w kolejnym odcinku Sekretów Życia, gdzie zgłębiamy tajemnice ludzkiego umysłu i ciała. Dziś porozmawiamy o jednym z najrzadszych i najbardziej zagadkowych zaburzeń psychicznych – syndromie Kotarda, znanym również jako zespół chodzącego trupa. Wyobraźcie sobie, że ktoś jest przekonany o tym, że nie żyje. Nie ma krwi, organów, a nawet duszy. Jak to możliwe? Skąd bierze się takie przekonanie? I czy można to wyleczyć? O tym wszystkim opowiem dzisiaj. Czym jest syndrom Kotarda? To rzadkie zaburzenie psychiczne, w którym osoba wierzy, że jest martwa, nie istnieje, traci części ciała, a czasem nawet uważa, że jest nieśmiertelna. Po raz pierwszy opisano go w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku przez francuskiego neurologa Julien Cotarda, który opisał przypadek kobiety przekonanej, że nie ma mózgu ani organów wewnętrznych, przez co nie musiała jeść i umierać. To zaburzenie może objawiać się na różne sposoby. Przekonanie o braku organów wewnętrznych lub krwi. Wiara w to, że jest się martwym lub nieistniejącym. Przekonanie o rozkładzie ciała, a nawet poczucie zapachu zgnilizny. W skrajnych przypadkach pacjenci mogą odmawiać jedzenia czy higieny osobistej, wierząc, że jako martwi nie potrzebują takich rzeczy. Przyczyny i mechanizmy powstawania. Chociaż syndrom Kotarda jest rzadki, naukowcy odkryli, że często wiąże się z innymi zaburzeniami psychicznymi, takimi jak ciężka depresja z objawami psychotycznymi, schizofrenia, choroby neurologiczne jak padaczka czy choroba Parkinsona, uszkodzenia mózgu, szczególnie w obszarach odpowiedzialnych za percepcję ciała i poczucie tożsamości. Badania neuroobrazowe sugerują, że nieprawidłowa aktywność w płatach ciemieniowych i przedczołowych może prowadzić do zaburzeń percepcji ciała oraz utraty poczucia istnienia. Mózg nie jest w stanie prawidłowo przetwarzać bodźców zewnętrznych, co prowadzi do wrażenia nieistnienia. Jeden z najsłynniejszych przypadków to historia pacjentki Mademoiselle X, która była przekonana, że nie ma mózgu, narządów ani krwi. Twierdziła, że nie potrzebuje jedzenia i nie może umrzeć naturalną śmiercią, ponieważ już nie żyje.
Inny przypadek opisuje mężczyznę po urazie mózgu, który był pewien, że zmarł i znajduje się w piekle, ponieważ świat wydawał mu się szary i pozbawiony życia. To złudzenie wynikało z uszkodzeń mózgu wpływających na postrzeganie kolorów i emocji. Takie historie pokazują, jak potężny i tajemniczy jest ludzki umysł. Diagnozowanie syndromu Kotarda nie jest łatwe, ponieważ objawy często nakładają się na inne zaburzenia psychiczne. Ważna jest dokładna ocena psychiatryczna i neurologiczna, a także badania neuroobrazowe. Leczenie jest trudne, ale możliwe. Najczęściej stosuje się leki przeciwpsychotyczne, leki przeciwdepresyjne, terapia elektrowstrząsowa, która w niektórych przypadkach przynosi spektakularne rezultaty. Psychoterapia, aby pomóc pacjentowi odbudować poczucie tożsamości i rzeczywistości. Współczesna medycyna nie zna dokładnej przyczyny syndromu Kotarda, ale odpowiednie leczenie może znacząco poprawić jakość życia. Podsumowując, syndrom Kotarda to jedno z najbardziej niezwykłych i tajemniczych zaburzeń psychicznych, które pokazuje, jak kruche jest nasze poczucie tożsamości i istnienia. To przypomnienie, jak wiele jeszcze nie wiemy o funkcjonowaniu ludzkiego mózgu. Jeśli zainteresował Was ten temat lub znacie kogoś, kto zmaga się z podobnymi objawami, nie bójcie się szukać pomocy. Świadomość i zrozumienie to pierwszy krok do zdrowia psychicznego. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka Sekretów Życia. Jeśli macie pytania lub chcecie zasugerować temat na kolejne spotkanie, piszcie do nas. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Myślę, że się chyba spodobał, zafascynował, zaciekawił ten temat. Piszcie oczywiście w komentarzach pytania do mnie, może sugestie nowych odcinków. A ja już dzisiaj zapraszam Państwa na kolejny odcinek Sekretów Życia za dwa dni o godzinie szesnastej. A dzisiaj życzę Państwu cudownego popołudnia. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.